Na tydzień przed uroczystością Przenajświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, popularnie zwaną Bożego Ciała. Od niedawna, od czasów papieża Benedykta, obchodzimy święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego Kapłana. To dobry drogowskaz do modlitwy za służbę i za tych, którzy posługują w Kościele jako kapłani. Myślę, że liturgia słowa, która nam dzisiaj przynosi przepiękne teksty o Chrystusie Arcykapłanie i o Kościele, za który modli się Chrystus jako arcykapłan, jako ten, który dba o jedność, dba o siłę, o bogactwo w Kościele, ale także o mądrość. Ewangelia czytana dzisiaj to modlitwa w wieczerniku, która kończy wielką mowę pożegnalną. Modlitwa, która rozpoczyna się od słów: Ojcze, oto nadeszła godzina. To teraz. Nie kiedykolwiek, nie dawniej w historii, nie nie wiadomo kiedy w przyszłości, teraz, dzisiaj. Ojcze, oto nadeszła godzina. Jezus przygotował swoich uczniów pouczeniami o Duchu Świętym, pouczeniami o jedności na wzór krzewu winnego. Pouczył swoich uczniów o tym, że trzeba być przygotowanym na ofiarę. I teraz modli się o jedność. Abyśmy byli jedno, jak Jezus i Ojciec Niebieski w Duchu Świętym <clears throat> są jedno. Ta jedność nie jest jakąś strukturalną czy organizacyjną jednością. To intymna i głęboka, podstawowa jedność każdej osoby w Bogu. Poprzez chrzest, poprzez wspólnotę sakramentalną w Kościele i poprzez kapłaństwo, czyli gotowość do modlitwy i składania ofiary, gotowość do dzielenia się błogosławieństwem. Warto ten 17 rozdział Ewangelii Janowej co jakiś czas wykorzystywać jako osobistą modlitwę za Kościół, za ludzi w Kościele, za tych, którzy są gotowi do służby. To nagranie robimy w przededniu święceń kapłańskich w naszej diecezji. I można powiedzieć w imieniu tych dwóch Szymonów, którzy za chwilę przyjmą dar służby kapłańskiej w Kościele, jako Ta godzina, tę godzinę, którą Jezus nam ustanawia w diecezji. Dobrze jest w jedności z konkretnymi ludźmi, tymi kapłanami, którzy w tych tygodniach obchodzą swoje rocznice święceń, i z tymi, którzy odeszli z tego świata. I z tymi, którzy zwyczajnie pracują na froncie duszpasterskim, o zdrowie chociażby. Tylu choruje nagle, gwałtownie i niektórzy śmiertelnie. Modlitwa arcykapłańska Jezusa każe nam pytać, co to znaczy, że jest On arcykapłanem, kapłanem wielkim, najwyższym. Taki jest tytuł liturgiczny, natomiast warto przywołać nie tylko fragmenty z listu do Hebrajczyków, ale cały ten list potraktować jako katechezę o kapłaństwie Chrystusa. O kapłaństwie, które wyrasta ponad porządek tradycji żydowskiej w świątyni jerozolimskiej i we wszystkich miejscach modlitwy w historii Izraela. Nade wszystko to, że jest innym arcykapłanem niż ci w Jerozolimie, na wzór Melchizedeka, tego kapłana Boga Najwyższego w starożytnym Jeruzalem, który przyjął daninę ofiarną z rąk Abrahama, zwycięzcy w Ziemi Świętej. Melchizedek, król Szalemu, ten, który zapoczątkował tradycję powołania do służby kapłańskiej bez pochodzenia, bez jakichkolwiek powiązań dynastycznych, jak to miało właśnie miejsce w Izraelu, w kapłaństwie rodowym Kohenów. Zatem list do Hebrajczyków w całości, fragmentami dosłownie mówiący o Chrystusie arcykapłanie, ale także o Jego ofierze, o skutkach tej ofiary. Niechaj nam będzie podpowiedzią, co myślimy, co mówimy o Chrystusie Panu jako kapłanie. I wreszcie wracając do naszej Ewangelii na święto Chrystusa Kapłana, warto przypomnieć, że słowa z tej Ewangelii zapożyczył apostolski pielgrzym święty Jan Paweł II w Koszalinie. To już będzie 33 lata temu, gdy kończąc homilię o pierwszym przykazaniu dekalogu, o prawie przymierza, przypomniawszy ten porządek ładu społecznego i prawa w naszej ojczyźnie, Poprosił, wezwał Ojca Niebieskiego, by uświęcał nas w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Uświęć ich w prawdzie. Trzeba nam często te słowa Jana Pawła II odnosić do naszej ojczyzny, do naszego narodu, do naszego państwa. Dzisiaj, gdy nagrywamy to rozważanie, to czas przed ciszą wyborczą drugiej tury wyborów prezydenckich. Niechaj święty Jan Paweł II wyprasza nam mądrość i odwagę, a nade wszystko gotowość do życia w prawdzie, w prawdzie Bożej, dzięki Duchowi Świętemu. Słowo Twoje jest prawdą. Uświęć ich w prawdzie.